Czym jest aktor? Aktor jest słowem. Wchodzi na scenę i porozumiewa się słowem. A czym jest słowo? Słowo jest magicznym zaklęciem. Słowo może zabić. Słowo może uratować. Musimy mieć świadomość, że nie wolno rzucać słów na wiatr. Często pytają mnie młodzi ludzie, jak ja mam to powiedzieć? A czy na co dzień zastanawiasz się, jak masz coś powiedzieć, jak chcesz sprawę załatwić? Nie. Myślisz, co chcesz zrobić, prawda? I do kogo skierować swoje słowa. Wchodząc na scenę, musisz mieć pasję podzielenia się swoją osobą z drugą osobą. Musisz wiedzieć, po co wchodzisz na scenę. Jak nie wiesz, nie zawracaj ludziom głowy. Słowo. Słowo, pomyślałam sobie o słowie abracadabra. Ono nic nie znaczy, prawda? Abracadabra, jak się nad nim zastanowić, nic nie znaczy. Ale jak na swoim grzbiecie przenosi intencje i emocje, to staje się ciałem. Popatrzcie. Abracadabra. I jest serce dla was. To jest coś, co dostaje kształtu. Tak trzeba mówić. Trzeba zapomnieć o tym, że nauczyliśmy się iluś tysięcy słów i każde słowo przeanalizować od początku. Taka mądrość wschodu piękna mówi, naucz się wszystkiego, a potem zapomnij. Znajdź drogę, zapomnij i znajdź swoją. I to właśnie o to chodzi, żebyśmy my byli odpowiedzialni za słowo, które mówimy. Ponieważ w tej chwili są takie czasy, że słowo zostało spostponowane. Nikt się nad tym nie zastanawia, jak słowo rani. A co nas dzieli? Słowo. Co nas łączy? Słowo. I właśnie o to chodzi, żebyśmy my, aktorzy, wy, przyszli aktorzy, czuli odpowiedzialność słowa, stali na straży słowa, na straży słowa, które w tej chwili zabijamy codziennie SMS-ami i mailami. Traktujemy je jako skrótowe wyrazy. Ono nic nie niesie. A przecież jedno słowo, kocham, to jest cały świat. I tego Chciałabym was nauczyć, bo ja chcę wam dać moje doświadczenie, ale będzie to handel wymienny, ponieważ ja od was będę się uczyła waszej młodości, waszego zapału i waszego zupełnie innego widzenia świata, młodego świata, chociaż czuję, że gdzieś tam w środku troszeczkę mnie młodej zostało. Zapraszam.